Zapraszam serdecznie, brawa dla niego!
Brawo, brawo, brawo!
Siema.
Dawaj sami.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sorry za spóźnienie, ale miałem e, lekki wypadek. Wczoraj zjeżdżałem z Mount Chiliad na wózku inwalidzkim i operacja się nie powiodła. Są plusy, są minusy. Słuchajcie, e, zróbcie jakiś hałas na początek. Ilu was tu jest, bo was nie słyszę. No jedna osoba, zajebiście, ekstra. Super. Dobra, no to ja nie będę przedłużał. Gram pierwszy numer, bo czuję się dość słabo i może, może być ciężko. Mam nadzieję, że się bawicie dzisiaj bardzo świetnie, bardzo dobrze. Dajcie mi sekundkę, skontaktuję się z, z, z D J-em. D J-u, halo, jesteś tam? Aha, aha, dobra. Chuj, gromy to.
Zawsze możesz odjebać sobla. Że będziesz już wyjebany na, na, na widzów i tak.
<laughs> Kurwa. Dobra. Baby, czemu chcesz ze mną walki codziennie? Wystarczy mi jeden na fejmie. Mm, mm. Oh yeah. Baby, myślę to, kiedy jesteś na rejwie. Nasze kłótnie takie niepotrzebne. Na, na, na. Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szyki waniliowe i może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy, bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli znikniesz mi znowu po nocy. Chyba się oświadczy. One chcą się bawić całą noc. Nie starczy im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch błyszczysz się na skórze tak jak brokat. A kiedy będziesz miała tego dość, ej, zadzwoń do mnie, a zapomnisz o kłopotach. Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. I co? Widzę to po twoich dużych oczach. Właśnie przedstawiam mojego kolegę, Robi Loada. Jest w mojej głowie.
Siemano i robimy loada.
Spokojnie, on też zagra, ale to w swoim czasie, wracam ja. A, tu miałem śpiewać. Ej. I tak mnie to wkurwia, że znowu jest kłótnia. Robisz ze mnie durnia o swoich znajomych. I wiem, że pijana zadzwonisz o trzeciej w nocy. Złoto na szyi, ciebie w bikini, szejki waniliowe i może tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy, bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli znikniesz mi znowu po nocy. Chyba się oświadczy. One chcą się bawić całą noc.
Rób mi, rób loada.
Cicho robi. Kochaj.
Sprzęty tego telefonu proch. Ej, uściś się na skórze tak jak brokat. A kiedy będziesz miała tego dość, do mnie, a zapomnisz o kłopotach.
Rób mi, rób loada.
Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach. I wszystkie łapy w górę!
Loadami, rób rób loadami, rób loada.
Rób lodami, lodami. Ta, tematycznie się zgadza. Dobra, dobra. Zróbcie hałas, Los Santos. Kurwa. Czekaj, przełączę ci to od razu.
A nie, ja teraz nie, ty teraz. Nie, teraz ty drugą.
Kurwi.
Nie!
Nie? Ja mam ten?
Nie, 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 ty teraz ty jeszcze, no.
Dobra, czekaj.
To jest kurwa ciężkie.
Ale luz. Sorry, przepraszam was za te małe przerwy, ale wiecie jak jest, no. Po tym wypadku się nie możemy dogadać, czy chcę mówić ja, czy mój kolega. Dobra, zagram teraz numer znowu tematyczny, impreza. Ty tam są tan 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 tancerki? Może jakaś pani przy mnie tańczyć? Halo. No i dziękuję. Dobra. Jesteście gotowi na drugi numer? Poproszę o hałas. Podnieście ręce w górę! Ej! Tu jest pięknie, ja przestaję już oddychać. Muza na minimum, żeby nie przeszkadzać. Te chmury są, ej, jak fioletowa wata. Kolorowa magia z lodem w naszych szklankach. Ej! Tu pięknie jest, ja przestaję już oddychać. Muza na minimum, żeby nie przeszkadzać. Te chmury są, ej, jak fioletowa wata. Kolorowa magia z lodem w naszych szklankach. A dziś jest piątek, ona mi mówi, że chce mnie. To takie piękne, ale niepotrzebne. Piątek, ale fajna z ciebie panna. Na ten wieczór będziesz dla mnie idealna. Ej, zrobimy co tylko chcesz. Z tobą mogę mała wydać cały mój cash. Z tobą mogę mała wydać cały mój cash. Ale żyje się raz, a ty dobrze o tym wiesz. Ej, dobrze o tym wiesz, dobrze o tym wiesz. Ej, wszyscy. Dobrze o tym wiesz, dobrze o tym wiesz. Ej, raz i, a to jeszcze nie, no chuj, raz, dwa, trzy i raz, dwa, mniejsza o to, wszyscy. Tu jest pięknie, ja przestaję już oddychać. Muza na minimum, żeby nie przeszkadzać. Te chmury są, ej, jak fioletowa wata. Kolorowa magia z lodem w naszych szklankach.
Ty, Trapi. Siema, Trapi.
Tu pięknie jest, ja przestaję już oddychać. Muza na minimum, żeby nie przeszkadzać. Te chmury są jak fioletowa wata.
Kolorowa magia z lodem w naszych szklankach. Zróbcie hałas! Halo, halo! Czekajcie, bo mi coś się w głowie... W głowie mi się pierdzie, pierdoli. Grasz Coco. A gada jakieś głupoty.
Nie, stary, nie.
Podbit, podbitki.
Nie, ale zrób mi ten tekst. Niczego nie pamiętam.
Oczywiście, że ci zrobię, no spokojnie.
Ale co ty mi robisz, stary, za, za tuna?
No ustawiłem ci dobrego.
Na bank?
Ja, nie dygaj.
E, tekst.
A mi się jeść chce, nie wziąłem nic do jedzenia. Dobra, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Teraz druga osoba. Moi drodzy, jak ja krzycza Coco, to wy krzyczycie gang. Coco! Gang! Coco! Gang! I lecimy, kurwa, dude! Oh yeah. <clears throat> Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie przeoczy. Kiedy wchodzę na klub, dobre ciuchy i but. Ona wie, że to cud, jestem obok i chuj. Jestem obok i chuj, jestem obok. Jesteś obok mnie i chcę. Chcę cię mieć na miejscu pasażera. Kiedy mam cię, boostuje mi się wena. Kiedy jesteś, to wiem, że nie zginę. Zawsze do swojej gry robię dobrą minę. Coco, Chanel, wszyscy na dobry dzień.
Biorę cię i to wiem.
Coco, Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen. Rób mi loda już. Ty kurwo, rób mi loda już. I je, je, je. O mama le, o mama le. Kiedy czuję ten dotyk, to wiem, że to jest to. Myśli w głowie mam sto, dobry perfum i sok. Biorę w ciemno na bok, jesteś tuż obok, jesteś tuż obok, jesteś obok, jesteś obok mnie i chcę. Chcę cię mieć na miejscu pasażera. Kiedy mam cię, boostuje mi się wena. Kiedy jesteś, to wiem, że nie zginę. Zawsze do złej gry robię dobrą minę. Wszyscy Coco, Chanel, na dobry dzień.
Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Chanel, na dobry dzień. Ty nie pozwolisz mi na sen. I weź zrób mi loda już. Weź kurwa, weź zrób mi loda już. I ogień na czacie. <laughs> La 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 la. Giga kurwa czat.
No, y, dziękujemy wam. No, przepraszam, to właśnie po tym wypadku czasami mi się leciutko tutaj odklejo. E, no i to jestem ja, Samir Abugajew, ze mną był mój kolega Robinson Loda, Robi Loda. E, no, co jeszcze raz, my już nie mamy akompaniamentu.
Jeszcze jedna
Co możemy jeszcze zagrać? Musimy wiele pomyśleć, mamy coś jeszcze?
Dla nas się nie znajdzie.
Wakacyjny hit, wakacyjny hit!
Jeszcze raz.
A, a jak to szło? Ja tego nie pamiętam. Ja znam tylko Arka Gdynia.
Tokio jest zajebiste.
Co, co? Jeszcze raz, bo nie słuchałem.
Tokio.
Tokio Drift? Dobra, to akurat możemy ogarnąć.
Szybkie,
Szybkie pliki. Patrzcie, jak to u mnie wygląda, ja tak. Wrzucanie. Widzowie chore, nie? Czasami. O kurwa, dobra. Dobra.
Pusto.
Wstydzisz się, Tony, co? Wstydzisz się.
O, coś Hartman.
Słuchaj mnie, słuchaj mnie, halo, halo, jak działa mikrofon?
Tokio Drift, okej, bokiem wpadam na beat. Z okien słychać ciągle ten hit. Potem siedzę, nie robię nic. Siedzę, czekaj, ej, nie nagrywam, a polecę. Nie liczę na sławę, nie liczę na wesel. Pojebane czasy nastały na świecie. Przyznaj, nie ma braku w mojej filmotece. Będą, ej, ej, siedzę ciągle w domu, czyli się to będą. Jak wyjdę na zewnątrz, ci panowie po mnie wejdą. W końcu mogę poczuć się jak Offset, no i Quavo. Wow, ej. To nie takie proste, by wysiedzieć tyle ze mną. Chyba sobie zrobię dzisiaj tatuaże henną, ale kończę nawijać, bo robi się ciemno. Ja już tu sam z nudów dostaję na łeb brak mi słów, mam zamknięty sklep. Tego mam dość, tego mam dość, tego mam dość, tego mam dość. Tylko siedzę, jem i gram, chyba tysiąc kilo. Tego mam dość, tego mam dość, tego mam dość, tego mam dość. Tylko siedzę, jem i gram, chyba tysiąc kilo mam.
Wow. Dobra.
Ręce do góry, ręce do góry, wszyscy lecimy!
Kurwa dur.
Dobra, to koniec koncertu, wystarczy.
Co?
Nie! Jak to kurwa, jeszcze?
Nie!
Kurwa, dobra, będziemy to grać do rana.
Kurwa.
To chwila. Jak ja przygotował ino dwie piosenki z D J-em. Chwila, chwila.
Bandytę, bandytę zaśpiewaj, sobie!
Mogę kogoś wyjebać ze sceny. Ktoś chętny?
Bandytę.
No.
Pula, pula!
Pula, pula, pula!
Pula, Kurwa!
Dobra, chwila.
Seaward, Seaward!
Czekaj, kurwa.
Robimy razem tego, kurwa, czekaj.
Czego?
Zagramy im to jeszcze. Sobie już...
Właśnie zimne jak lód nie grałeś.
Wiem, wiem, spokojnie zagramy to. I...
C-wordy, C-wordy! Ale to masz zajebiście, bo ty jednocześnie streamujesz i się spełniasz muzycznie, kurwa.
<laughs> Ja, tak, kurwa.
<laughs> Znaczy to jest kurwa...
Jeszcze jako realizator, człowieku, co muszę człowieku wklepywać.
Chuj.
Dobra, ja tego nie pamiętam za chwilę.
Spełnienie marzeń, kurwa.
<laughs> Tak.
Sześć koła osób masz na streamie.
Tak.
No serio.
Ej, serio, widzowie, nie wiedziałem, dziękuję bardzo. Sorry za to spóźnienie, ale jo...
Ile masz ludzi? Ile?
Nie wiem.
Cztery i pół. Trzy i pół.
Ej, co jest? To się coś skurwiło. Ja, to jest to.
Dobra, tam.
Kurwa, nie mam tego tekstu. Dobra!
Był, był Spierdalaj.
Na scenę i zaśpiewasz, co?
Bazyl, schowaj klamę.
Kiedy gaśnie światło, światło, światło. O, skończyło się, no. Dobra, ostatnia piosenka, potem i uciekamy, no, chwila.
Kurwa. Ja chłopie nie wiem, co się dzieje, nie? Ja te kurwa pliki przełączam.
Twoje zdrowie, ja przed twoje zdrowie.
Ja przed twoje zdrowie.
Ja przed twoje zdrowie.
Wiesz co zagrać, ale ja nie pamiętam, co tam było.
Nie, ja tego nie chcę zagrać, ale ty to możesz zagrać.
Ale ja nie pamiętam, co tam było, ale ja nie pamiętam, jak to szło.
No ja, nie, ja też nie pamiętam właśnie.
Dlatego polecimy na koniec z tym, z pewnioczkiem.
Mm. Dawaj freestyle na końcu zajebiemy.
Nie, bo po banwordy mogą polecieć przy naszym freestylu.
Wiem.
Więc tego nie zrobimy. Raz!
Ej.
Jaka to jest tonacja?
Którzy byli, bi, bi, bu, bu, ludzi, którzy byli blisko nas, nie ma już z nami ludzi.
Kurwa, co to jest za tonacja?
Muszę w końcu obudzić, zawsze mamy czas, czas.
Kurwa, ja tego nie zagram, ja nie pamiętam tonacji. Chwila, chwila.
Dobra, daj to na C-sharpie, wyjebane, stary.
No właśnie nie, bo to będzie...
Dobra, to jest stary ten.
Ja się to zaśpiewam najpierw i to nagram, pa.
Którzy byli blisko nas. Zaczynam marnować czas, chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie.
Dobra, i to sprawdzamy. Czekajcie, widzowie, wszystko na żywo.
Zaczynam marnować czas, chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie.
W takim razie lecimy. Ej!
Zaraz do spania.
Dobra, dobra, nie do spania, spokojnie.
Poddymisz coś?
Zaraz, zaraz.
Ja bym się chciał już ze swoją spotkać.
Który był blisko. Czekaj, czekaj.
Ładnie, ładnie.
Ej, chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie. Wszyscy, nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go wow.
Chciałbym go więcej mieć.
Ej, chwila, bo tu bitu chyba nie ma. <laughs> Sorry, sorry, bitu, bitu nie było słychać, ale to już, już od nowa, od nowa. Dobra, dobra, sorry, już się zajebał. Od nowa. To wszystko jest na żywioł, tak. Ej. Chcę mieć cię obok, o, ej. Nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie. Ej, nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie. Yeah, yeah. Nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Ej, chcę mieć cię obok mnie. Wow. Ej.
Szkoda, że świata nie czuję jak muzy.
Ej, ej,
Szkoda, że teraz to drugi to muzyk. Szkoda, że większość z nas widzi to tak.
Ty w ogóle chuj on to robi.
Pam, para, pam, pam, para, pam, pam, to jest zero talentu, a ty nie ma. Ej, ej, przyznaję wam rację, odbijam od tak.
Nie ma czasu się kłócić, czas jest na hajs.
A ja chcę, by każdy z was tego coś miał, nie hejty, bo kurwa marnujesz swój czas. Więc co ci obchodzi, to już takie jak ja. Ale dla was to nieważne, z YouTube'a nie miałem pieniędzy od zawsze. Ale dla was to nieważne, ile w tym wszystkim jest serca i pracy od zawsze. Wow, ej, bogatych rodziców nie było tu nigdy. I to chyba nie wyrządziło nam krzywdy.
Bo każdy z nas silny i każdy rodzinę to stawia nad wszystko.
Chcesz z nami pogrywać, to nasze boisko. Kurwa, zaraz zemdleję. Albo zrozumiesz szybko, albo idź stąd, rob sobie teki. Nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie. Yeah, yeah. Nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę się w końcu obudzić. Zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę mieć cię obok mnie. Wow. Parę chwil, wszystko git. Mimo że większość czasu dobra mina do złej gry. Tu wszystkie te rzeczy przetrwaliśmy dzielnie. Ej, już się nie mogę doczekać, póki wrócę na dzielnie. Parę chwil, wszystko git. Mimo że większość czasu dobra mina do złej gry. Tak teraz jest. Ej, teraz oddany już temu zupełnie. Wow. Bo, bo pierwszy raz czuję, że w końcu jest pełnia. Ej, wlazłem na będą, w sumie to tylko po jedną rzecz. Mamy na pewno, czeka rodzina i wiem to. Czeka rodzina i wiem to. Nie, nie chcę gadać, nie jesteś mentor. Ludzi dawno cięto. Ciekawe, czy z nami zostaną na pewno.
Gdzie, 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 gdzie ludzie wszyscy, gdzie, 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 gdzie ludzie, ej.
Gdzie oni są? Raz, dwa, trzy, nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę w końcu obudzić, zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę widzieć cię obok mnie, yeah, yeah. Nie ma już z nami ludzi, którzy byli blisko nas. Muszę w końcu obudzić, zaczynam marnować czas. Chciałbym go więcej mieć. Chcę widzieć cię obok mnie. I to był ostatni numer. Zróbcie wielki hałas. Los Santos.
Oh yeah, dobrze poleciałeś.
Pożegnaj się robi.
Dzięki wielkie za koncert, z tej strony Godowo zrobi Luda.
Wy zajebiście!
Szacuneczek. Szacuneczek.
Za co? Ja tego nie lubię robić, bo jest tak.
Nie, nie.
Za dużo rzeczy do klikania.
Szacun, szacun.
Wiesz, jak widział, jak to po tej stronie wygląda.
Mega szacuneczek.
Czekajcie, tylko dogramy to.
Samir, jutro się porozliczymy, co ten to?
Bo Samir jest jeszcze w szoku, wiesz? Jest nastresowany.
Tak.
Ja jest w szoku, przepraszam, co mówiłeś?
Postaram się Dorzucić od... Jutro ci przyniosę torbę z gotówą.
Nie, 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 czterdzieści zdrapek.
Albo z drapami. No albo z ze zdrapami, ale to... No właśnie.
czterdzieści, ja już...
A i musisz, ej, słuchaj mnie, chodź tu.
Bo jest podwójnie zadymione, no to podwójnie
Grupis! Ja nie wiem, do mnie czy nie do mnie?
Do ciebie, do ciebie.
Do mnie?
No.
Nie, wy jebnięci.
Grupis.
Cicho, czekaj. Dobra, e, co było, co, o czym, co się dzieje?
co? No, że czterdzieści zdrapek dostaniesz.
czterdzieści zdrapek, jutro
A, no to tak.
Chodźcie na ten, chodźcie na zaplecze.
Gdzie?
Dobra.
Tutaj.
Tak, bo chcemy tu się przygotować, panowie.
A, sorry, sorry.
A teraz
A, liczymy na co innego.
Fule, fule.
Nie, nie. Kurwa.
Idź po loada.
Nie, nie.
Idź po loada.
Robi, nie mów mi tak. Dripano.
Ej, chodź tu, tu.
Gdzie?
W drugą stronę, chodź tu, chodź.
A.
Sorry dziewczyny, sorry dziewczyny.
Sorry, sorry, przepraszamy.
Dawajcie, no.
Ja...
Zrób mi loada.
Nie, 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 Robi, nie, gadaj.
Nie, Tak, nie.
Zrób mi kurwa loada.
Cicho. Sorry.
Ogólnie ten, ogólnie na pewno chcielibyśmy wam podziękować, bo naprawdę zajebista robota i ludzie, wiesz, trochę to się ruszyło.
No.
I jak na to, że kurwa na freestylu totalnym to szacun.
No sorry, nam wypadło dzisiaj studio nagraniowe i no wiesz jak jest, nie?
Eee, Rozumiem, o co chodzi pewnie.
Ta, bo Samir się zajmuje takimi rzeczami w wolnym czasie, no.
Ta. Ja miał o dziewiętnastej trzydzieści mieć próbę generalną, a ja dopiero o dwudziestej pierwszej pryszcza na czole zobaczyłem w lustrze.
Słuchajcie, bo...
A poza tym tutaj też mówi robi loada.
Ta, no i robi loada przede wszystkim jest ze mną.
<laughs> Okej, yy, może się dogadajmy, tak? Bo będziemy pewnie jeszcze za dwa tygodnie na przykład robili. Wtedy już byśmy wam dali z tydzień wcześniej znać. Byś też może ogarnął, kurwa, masnego
Ciebie widać w ogóle?
Czy nie, przez statyw jak
Bena, byście we trzech na przykład coś odjebali. Co wy na to?
Słyszałeś, Robi?
Że co?
<laughs> No nie słuchał, kurwa.
<laughs>
Ale kogo? Jakiego masnego bełna?
Alterego twoje wyciągniemy operacyjnie, kurwa, i wsadzimy do
No i... No tak.
A, to to on się nazywa Robi Loada.
jakiegoś mózgu innego.
Ten gościu.
Robi
To, ta, to nie jest
Kurwa, wyciągniemy ci
loada, robi loada,
żaden masny
z
no.
ben, to jest Robi Loda.
głowy. Ta, tak.
Popierdoliło was, zróbcie mi loada.
Ta.
Właśnie Robi Loada.
Tak o.
Ta, nie mów tak do nich, robi, to są gangsterzy.
<laughs>
No. E, dobra, ty, no to tak, to może tak być.
No, więc wiecie, o co chodzi, nie?
Sorry, że my są w szoku ogólnie. E, rozliczymy się kiedyś. No, na luzie.
No jutro. A.
Dowej zdrapki.
Jutro cię podbiję ziomeczek z tą, z
Co, co, co?
Dowej mi zdrapki.
walizą.
Nie, nie, spokojnie.
Tony też mógłbyś coś nawinąć w sumie na następnej.
Ja, ja nie umiem!
Pierdolisz, kurwa.
Ale Tony, Tony ma takiego kolegę, młody M, on może tu przylecieć i możemy zagrać.
No mam!
Yy, kumple, kumpelki, halo, kto do mnie dzwoni?
No właśnie, no właśnie.
Ja nie mam czasu, zaraz odzwonia.
No to chuj, robimy trasę koncertową.
No.
Przez Sandy po Paleto.
No, ja mogę grać za zdrapki.
Zajebiście. Na razie.
Pod warunkiem, że będą zdrapki i dobry loadzik.
Ale ja nie wiem, czy on żyje jeszcze, Samirze.
Dobra, ja idę zobaczyć baby.
Jutro będą zdrapki. Tak, jak chcecie jakiś prywatny taniec, to możemy wam ogarnąć zaraz.
Ja nie chcę, pewnie robi...
Chcemy.
Nie, <laughs> nie, nie chcemy.
<laughs>
Nie chcemy żadnego tańca.
Dowej mi tu żmulka na loada.
Nie, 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 kurwa, nie, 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 nie słuchaj go. A jeszcze ciało jest moje, więc luz. No.
On ściągnie kominiarę, też będzie wtedy gadał?
Chłopie, my tu... Yy, no właśnie nie, chyba.
Jak ściągnie kominiary, to chyba nie wtedy.
O.